Cześć, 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 witajcie w kolejnym odcinku z Fortnite. Jest ze mną Kinesia i Młody Żucho.
Siema.
<laughs> Tak, on tutaj robił rozgrzewkę głosową przed nagraniem. Jak widzicie, sporo się zmieniło, bo mam Dartha Vadera i mam takie coś, tylko tutaj nie mam muzyki teraz, żeby prawa autorskie nie były, ale ogólnie jest koks. <laughs> O, też to masz już. Fajnie.
Tak.
Ja też to mam.
Ej no. A, nie, to nie to. <laughs>
Ej, są tego nowe questy. Można coś porobić. Marcel, musimy iść zemotkować na Reality Falls. Czyli możemy iść na Reality Falls i przejść się marszem Dartha Vadera.
A możesz po polandyjsku mówić?
Nie, nie mogę.
Reality Falls to jest to.
Idziemy tutaj?
Nie. Nie lubię tej miejscówki.
Tak.
Gdzie?
E,
O, ja już to zrobiłem chyba.
Nie wiem, ja na razie, ja nic nie robię już jakby z questów, bo nie mam po co.
e,
Mi nie zależy na wbijaniu jakiegoś wyższego levela. Mocno.
ja, mus, ja muszę wbić po prostu setne.
Ja teraz sobie for fun gram po prostu. Tak.
Pokonaj pięćset metrów w strumieniu powietrznym dookoła jaskini Ubawu.
Jakieś dziwne lagi mam, lagi, bugi. Halo. Nie po to płaciłem tyle hajsu za kompa, żebym miał jakieś lagi, bugi, halo. To co, tutaj naprawdę lecimy?
No, w sensie możecie iść gdzieś indziej. Ja sobie tam polecę, zrobię misję i wrócę do was.
W sensie dobra, coś ogarniemy. Będzie bardzo bombowo.
Ejowo.
Mm. Tak. Tylko pamiętaj, że ja nagrywam odcinek stary, się nie wyrażaj. W sensie tak wiesz, że tego typu słowa.
Tum, tum,
O Boże, to dzieci oglądają.
Jak, przek jak przeklniesz, to się nic nie stanie, nie?
tum.
Bo już zaczynam być powoli wywalony w to przeklinanie na odcinkach i live'ach, na live'ach tym bardziej. Ale bardziej chodzi o to, że wiesz, żeby takich zakazanych słów nie gadać. Wiesz, wiesz, G-wordów, P-wordów i tych innych wordów, nie?
Ja nie przeklinam, stary.
Super, wylądowałem w miejscu, gdzie nie mam żadnych rzeczy, żadnego lootu.
Ej, Marcel.
Co?
Tu jest ta.
Okej, a tam typów czasem nie było? No już tam się strzelają.
Nie. Ale tu jest snajpa.
Widzę.
Wiesz,
Jeden ammo mam. To musi być ten strzał.
ja mam sześć.
Masz.
Czekaj. Ajajajajaj, karamba. Idę, idę.
Poroz porozmawiajmy o polityce.
Prawie, nie! Prawie bym trafił gościa. Ale mi się od, odsunął.
Pamiętaj, że polityka na YouTubie też jest banable.
Eee, no. W sensie, w pewnym sensie. Jak się wyrazisz źle o T V P, to mogą, to mogą cię, wiesz, stentegować.
Au, au. Jest
A to jest ten typ, do którego nie trafiłem. O nie, ja maców nie miałem.
Cóż za...
Nie miał maców. Nie, nie, nie. Szymon, chodź tu.
Mam poważniejsze rzeczy na głowie.
Lutujesz pewnie. Dobrze ci się lutuje?
Dokładnie. Świetnie. Gdzie ta
Za świetny
Świetnie.
szmata?
start odcinka.
To nie ten, ale dobra.
Pato.
No.
Gdzie oni są?
Prędzej on, on był sam.
Gdzie?
Nie wiem, może się gdzieś healuje, bo go trafiłem ze snajpy chyba za sto dwadzieścia. Hmm. Ja trochę zrąbałem, bo zapomniałem, że mam kamerkę w jednym miejscu i zasłania map, mapkę. Czekaj, przestawię lekko kamerkę, montaż na żywo. <laughs> O. Tak się to robi.
Zobacz, kurwa, jak on był. Pewnie oczekujecie, że was podniosę.
Tak, oto on!
Ło!
<laughs>
To było nieuczciwe.
No ale patrz, P S-owie.
Nie, gościu ma dwieście sześćdziesiąty siódmy poziom. Że im się chce tyle w to grać.
No to zaczynamy jeszcze raz odcinek.
No.
Hmm.
Nie, no nie, będzie śmiesznie. Ja tam ewentualnie coś powycinam. Zobaczę. Bo ja to będę montował.
Stary, weź, zrób content, content jak pokój wytrzeźwień.
Nie. Jestem za leniwy na taki content.
To gramy w V R Chata?
Jak, jak masz do pożyczenia ten...
Ale nie trzeba grać na V R-ze.
Ale na V R-ze byłoby śmieszniej.
No, ale na kompie też jest śmiesznie.
Hmm. Może kiedyś se kupię V R-y.
Mnie nie stać na takie rzeczy.
Czy mnie też nie, ale może kiedyś se kupię, zobaczę. Nic nie mówię.
Bo bym bardzo chciał chociażby w tego, w No Man's Sky albo Subnautica na V R-ach pograć, bo da się.
Ja bym chciała w Tekkena.
Ja bym chciał w Minecrafta.
O, to też, ale chyba, ale chyba nie ma na tej, na Javie V R-ów, chyba na Bedrocku są.
A, to już nie chcę.
Nie, co nie wszystko co najlepsze jest na Bedrocku. R T X jest na Bedrocku, V R-y są na Bedrocku. To jest niesprawiedliwe.
Nawet Bedrock jest na Bedrocku.
No właśnie. Otóż to.
A Bedrock to takie gówno.
Nie no, Bedrock jest spoko pod niektórymi względami. Tak, wiem, e, psychof...
Żadne te względy mnie nie obchodzą.
Pseu-, pseudofani, e, Minecrafta mnie dojadą za te słowa, ale okej. Ja to nazywam pseudofanami, bo jak się jest prawdziwym fanem czegoś, to nieważne jaka wersja i tak ją lubisz. Bo jest tą grą dalej. A.
Chyba że to jest, że jest to jeden dwadzieścia, nie, jeden dziewiętnaście, tak? Z raportowaniem graczy.
Chyba że to jest jeden dziewiętnaście jeden właśnie.
Nie.
Bo jeden dziewiętnaście samo w sobie jeszcze tego nie ma, to jeden dziewiętnaście jeden ma tą opcję głupią. Ja biorę udział w tym strajku, powiedzmy, czyli nawet nie odpalam tej wersji ani raz, nie? Bo jest właśnie coś takiego, że strajkują ludzie i w ogóle nie grają na tej wersji.
Ej, gdzie lecimy? Chodźcie tu.
Mm.
Tutaj.
No to... A dobra, lecimy.
Tutaj.
Ja myślałem, że tu, bo tu mam drzewko.
Sam jesteś drzewko.
Mm. Dlatego jeżeli chodzi o K Z, to dopóki tej opcji na przykład nie wycofają się z niej, to na razie będziemy na modach cisnąć jakieś następne edycje, bądź na wersjach przed tym. Ja nie chcę ryzykować, bo wiem, że ktoś by się mógł znaleźć, jakiś śmieszek, co by dla beki zreportował, jak ktoś przeklnie po prostu i byłby już problem.
To ja bym była.
Już mam tutaj gościa jakiegoś gdzieś, mi biega i jeszcze mam jakieś dziwne lagi.
Wow!
Gdzie on jest?
Ale...
No ja znowu mam to H P zbagowane, mam pięćdziesiąt pięć H P, a wygląda jakbym miał z siedemdziesiąt. To jest niefajne. A mam tutaj gdzieś drugiego.
Jeszcze internet.
Mam gdzieś drugiego za oknem. Pomóż! A! Ciekam. Nie.
Dobra, leży. Ale jeszcze skąd strzela? Tam jest frajer. Leży. I jeszcze, jeszcze tam. Leży. I tam jest, tam jest, na stacji. I leży. Nie wiem, czy to ja go powaliłem chyba. Ej, tu jest jeszcze jeden, a ja ammo nie mam.
No ja mam tak. Gościu taksówkę wsiadł.
Nie ma opon.
O nie.
Leży.
Pali się. Pali się, pali się.
Ogień się pali.
No. Czy wy musicie mi podchodzić?
No co? Tak.
Sorry. Chce ktoś apteczkę? Marcel, ty chcesz apteczkę.
Tak, ja chcę apteczkę.
Czekaj, tylko się wyleczę. Mam drugą.
Ale jak się leczysz, to chyba możesz z ekwipunku wyrzucić jedną, ale okej.
Mam. Sorry.
Może czemu nie ma?
Spoko. Nic się nie stało. Każdemu się zdarza.
Ja jeszcze...
<laughs> Jak się czujecie z faktem, że za dwa tygodnie do szkoły? <laughs>
<laughs> Nie, mnie to nie dotyczy.
Dobrze.
<laughs>
O, o. I co? Co? Chciałeś mi tu disco bombę rzucić, co?
Ale, następ... ale w następnym tygodniu chyba do pracy idę, <laughs> więc jakby...
Aha.
Więc i, i, i tak gównianie.
Nasz Marcelik dorósł!
O. Chłopaki, Mar- w sumie
Mhm.
<laughs> Big Marcelik teraz jest.
Marcel, chodź. Marcel, chodź.
Czekaj, już idę. Marcelik, co?
O, impulsowe są.
No, te stare impulsowki.
Nie liczę, ile wydam siana.
Tak się składa, że gdyby nie to, że masz załatwioną pracę po znajomości, to też byś pewnie nie miał do tej pory.
Jo, jo, po znajomości. Ty gnoju, ty!
No po znajomości, sam się chwaliłeś.
Nie wiem, powiedziałem, że dostałem, a nie.
A ja... a ja sam. Już.
Bo w życiu chodzi o to, żeby się ustawić.
Ja bardziej samodzielny jestem.
No.
Nie tak jak Sejto.
<laughs>
Znaczy co? Oj, ja zapomniałem, że nagrywam, znaczy co?
Sej, to nie oglądaj tego, to się wytnie.
Co i to dziesięć sekund do przodu weź skipnij, bo
To było wredne. To było wredne.
to było szczere.
Eee. O nie, kobieta kieruje.
Mm.
Nie, nie, sorry, nie będę gadał takich rzeczy też na odcinku, bo jeszcze mnie Maja Staśko dojedzie.
<laughs> Woman.
Czekaj, musimy po tamtego pojechać.
<laughs>
Widzę pociąg.
Jak jeździsz?
Dziwne jest teraz to szukanie przeciwnika, że ci szuka jakby. No!
Nie, no nienawidzę cię.
Ja nie wiedziałem, że to z samochodu wywala. Sorry za szybkę.
Jeszcze raz!
Nie.
Nie. Ty, ale to jest dobry patent, jak ktoś jedzie samochodem, to mu to rzucić. Bo od razu wysiądzie. Ej, ktoś tu jest.
Jest.
Gdzie?
Nie ma już.
Właśnie.
O, złota pompa.
O, o ty. A jaka?
Ta dwustrzałówka.
A, ja wolę tą nową, tego pierwszaka. Jest ekstra.
Ale jest w sumie spoko.
O. Teraz wszystko. Mam nadzieję, że ta muzyczka nie jest na prawach autorskich, co tutaj wyszukuję, bo jeżeli jest, a wyłączyłem tę opcję, to ym, pozywam Dragon Balla do sądu o to.
Powiedz.
To nie powinieneś Dragon Balla, tylko Epic Games.
Albo, albo Epic Games, o. Właśnie, właśnie. Za to, że mój wizerunek narażają, tak że ja włączam opcję dla twórcy, a oni mi takie rzeczy robią.
Hmm.
Marcelik pozwał Epic Games, zobacz jak.
I Konopski film nagrywa.
<laughs> Ale słab, ale bym się sławny stał wtedy, stary.
Gdzie, gdzie wychodzi, że jesteś peofilem?
O nie! Nie, nie, nie. To wolę chyba nie. A, że co, że szukam dzieci w Fortnite, tak?
Żeby ten tego.
No przecież ja pamiętam, jak Mania tego na triosku z jakimiś dziećmi chodził. Tam na górce gdzieś biega. Tutaj.
<laughs> Coś, coś było. Ej, jak pływasz?
O, wow.
A tam.
Nie. Akurat teraz
Nie we mnie, tylko w ludzi strzelaj.
Ej, gdzie są ludzie? Ja nic nie widzę przez tę mgłę.
Na górce.
na górze.
I tu na dole pływa.
Tu pływa jeden.
Nie ma kewa.
O nie, kamehame, kamehame, uciekaj.
Hime, hime.
No właśnie nie. No nie, no zginiemy przez to gówno jak nic. To jest tak bez sensu. Jeszcze nic, jeszcze nic nie widać przez mgłę.
To jest.
Jeden leży.
O. Dostałam ze snajpy.
O nie. Świetnie. Jakim cudem ty to w ogóle przeżyłeś, Szymon, jak on z tego gówna strzelał?
Odjechałem.
Ja też odjechałem i dostałem z tego, więc nie, nie kumam tego. Po prostu to jest tak źle zrobione, naprawdę. Po co? Mogliby kolaba zrobić w inny sposób, a nie dodawać coś, co jest za O P. O właśnie, o właśnie.
Oho.
Motorówką mu wiele nie zrobisz, stary. W motorówce jest nawet łatwiej cię trafić. To był ten od Kamehame, czy tam jest jeszcze jeden? No właśnie był.
Jeszcze ma tego skina.
Mm.
Ale, ale chłopak.
Gościu ma nick Pablo Escobar.
Przykre życie ma chłopak.
No przykre życie ma, to fakt. Dobra, gramy jeszcze jedną gierkę na odcinku i będzie git. Dobra, teraz tu lecimy.
Gdzie lecimy?
Tam.
Tu lecimy.
No mojego drzewka, no.
No dobra.
Tu lecimy właśnie, no.
Okej.
No. Dobra.
Tu lecimy.
Niech ci będzie.
Ej.
O.
Jajo.
O nie.
Jajo.
<laughs>
Aha, bo wiecie. To jest takie śmieszne i na topie. Może pamiętam, jak się grało w jajo. Na długie. Już było trzeba kogoś dotknąć, jak tak rąk nie trzymał, a ten, kto nie, tego nie zrobił, to skisł. Oskamowali mnie! Pokaza- pokazywało mi, że jest owoc wyrośnięty do zebrania, a jak zerwałem chwasty, to nie jest. Jest taki malutki. Oskamowali mnie na owoce. Podniesiesz tą broń? I tu ktoś jest.
Nie. No ty gnoju.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden! Ich tu jest za dużo!
Mam go.
A, będziesz uciekał teraz? Chodź tu. Frajer.
O. Nie, chyba jest.
Ciekawe, który
Czekaj, jest do zebrania, czy nie jest ten owoc? No nie, on jest malutki. Jaki skam. Ech. Może jak zasadzę drzewko, tak jakby na nowo to będzie. Nie wiem, zaraz sprawdzę. Tutaj na tych, tych można zebrać owocki. W sensie te y, nasionka. Właśnie, to miałem na myśli. Tylko trzeba się po to wspiąć. A ja maców nie mam. Świetnie. Można to z broni rozwalić? Można, tylko to trochę potrwa. Nie.
To tam się jeszcze purta.
Daj mi macy. Właśnie tak. No ja pierdzielę, no. Gówno. A jak to zniszczę?
Taki macie
A, mogłem tak od razu. Łap tego owoca. Gdzie on jest? Tutaj.
To owoca.
Daj tylko tego owoca potrzymać.
Rzut owocem?
O, tu jest, tu jest, tu jest.
Nie wierzę, że param się taką śmieszną nauką. Może reaguje inaczej na różne biomy? Rośliny tak mają, nie?
Dzięki.
Chłopaki, musimy iść do strefy, bo jest bardzo daleko.
Tak, wiem. Tylko chcę drzewko w zasadzie, ale nigdzie tu nie mogę.
Sens.
O, tu mogę. No nie, dalej jest mały ten owocek, ale skam. Oszukali mnie. Nie, to teraz pozywamy pika już, nie?
Wesoły Pika dostał odszkodowanie milion złotych, zobacz jak.
Ha, frajer, ja mam od razu legendarny.
Też miałem legendarnego.
Ale tu ktoś jedzie, tu ktoś jedzie, chłopaki, ja mam loa.
O, już.
O, ty masz loa chyba.
Taką loa.
Ej, bo ty chyba masz loa.
No,
Gdzie jedzie niby?
no gdzieś tu jechał samochodem gościu.
Ja nie widzę nikogo.
Nic nie robić. Niemiec zmartwień.
Dobra, chodźcie. Mamy trochę daleko. Trzeba, pośpie- Trzeba pośpieszać do strefy.
Piluje się.
Chodź na Arnolda ktoś. E!
O, gościu.
Ale ja zeza mam jakiegoś.
No.
Trafić go nie umiem. Też nie koniec, jeszcze stamtąd strzela.
No na biało.
Dobra, idę do niego. A, leży. Ja sobie wezmę lód. He.
Miał może apteczkę?
Eee, nie. Nie, miał.
Przyda się mi.
Tu.
A miał ammo do snajpy?
Nie wiem.
Zobacz.
Nie. Nie miał.
Ta dziwka.
Co, co?
Pa! Ej, stary, pa! Chodź tu.
No co mam patrzeć, co?
Patrz to.
No co?
Samochód tu stoi.
Nie, tu nie stoi nic.
To zobacz na streama.
Nie mogę, mam tu O B S a.
Przez telefon, to samochód przechodzę.
Ale ci... Ale ci wierzę. Często kłamiesz, ale ci wierzę.
A ja kłamię, tak? Ja kłamię?
Tak.
Tak?
No. O, teraz, wi- o, teraz widzę samochód.
Jeszcze raz to powtórz.
Bo nim jedziesz.
Biorę ją na maskę.
No nie. Zostaw mnie.
O, ludzie. Ej, ja nie chcę jechać z tym samochodem dalej.
Gdzie są ludzie?
Leży. Tam jest drugi.
Mhm. Chował się w krzaku.
Ma, ma ktoś disco kulę?
Tam jest gdzieś już.
Lecę. O, mam.
Jeszcze strefa idzie. O, ale dostałem od niego bombę. Jeszcze strefa.
No bo z dwóch, z dwóch stron mamy.
No. No! Chłopie, co takiego aima masz? Na pewno na P S-ie gra jak nic. Ma, ma ktoś leczenie?
Jezu, patrzcie, jak on się buduje. Nie.
dwadzieścia H P. Bo miał aima z dupy oczywiście.
Ty, bo goście siedzą w krzakach i się kampią. W tym.
No gorzej. Trochę za mało ammo mam takie akcje.
Został za sto dziewięćdziesiąt, za sto dziewiętnaście.
Dobra.
Uciekł tym głównym.
O, tak.
Leży tamten.
Tu w środku jest jeden. I jeszcze tam.
Kurde. No jaki bob budowniczy z niego.
Maloła, maloła. Jest na strzała.
Aha. No nie wierzę, no. Jaki frajer.
Dobra. Chłopaki, w ogóle podnieście mnie.
No! Mam pomysł. Aha.
Zajmij się nim, nie? Żeby nie wyszedł.
Próbuję. Tylko oczywiście
Ej, plecy.
A!
nie nadążam za tym, jak on buduje.
On jest już na górze. No.
Mogłem obudować w sumie.
Aha, on na drzewie siedział.
No, a drugi wrócił jeszcze. To jest głupio zrobiłem, strasznie głupio zrobiłem.
To G G. Hmm.
Czemu nie obudowałem, no?
Dobra, wystarczy tego, ja odcineczek kończę. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.
Żegnamy.